Są powodzianie, którzy mieszkają wciąż w rozwalonych domach. Są dzieci tych powodzian, które dziś poszły do nowego przedszkola. I wiecie, jak to wyglądało?
Wiem, niestety.
Pokażę wam zaraz, jak to wyglądało, bo przyjechał, Andrzeju, przyjechał minister, jeden, drugi, Kosiniak-Kamysz, Kierwiński, ponieważ co?
W migracyjnym.
Kontenerowe przedszkole tam odpalono. I jak wyglądało to odpalenie? No, była piękna uroczystość, był hymn, ale zabrakło na sali miejsca dla tych dzieci śpiewających hymn, bo musiał się zmieścić Kierwiński z Kosiniakiem, a dzieciaki co? Śpiewały na korytarzu. No popatrzcie państwo. No przykro, po prostu przykro się na to patrzy.
Ja miałem ja miałem wrażenie, że jednej z pań, która stała na korytarzu, że jedna z tych pań, która stała z dziećmi na korytarzu, miała łzy w oczach, bo to jest coś...
No bo to się na łzy zbiera na taki widok.
No, dokładnie, dokładnie.
No, panowie, co to jest?
No.
Przecież, a gdyby nie było tamtej kamery, która to pokazała i internautów w mediach społecznościowych, to by wszystkim się wydawało chwileczkę, że jak ta impreza wyglądała, no tak jak u Kosiniaka w mediach społecznościowych.
To by nikt o tym nie wiedział.
Spójrzcie państwo na to, co napisał i co pokazał minister obrony narodowej, wicepremier. Komentuje to Michał Karnowski. O proszę, dziś w Stroniu Śląskim na terenach dotkniętych wspólnie z dziećmi otwarliśmy żłobek i przedszkole Ecie Pecie. Feniks będzie prowadzony, a potem zdjęcia.
Dlaczego? Panowie, znowu się daliście zmanipulować, bo oczywiście to jestem oburzony tym postawieniem dzieci tam. No zabrakło komuś elementarnej wrażliwości i ta władza już, słuchajcie, naprawdę te limuzyny im po prostu odbija. Znaczy tak władzy odbija po 5 latach, bo ja widziałem takich ministrów, w 6 latach, a tym po roku odbiło już w tej skali.
Nie, no proszę,
No to było